W ramach programu Socrates Comenius uczniowie trzeciego liceum ogólnokształcącego w Lesznie będą realizować filmy o rzekach w Polsce, Niemczech i Szwecji. Produkcje mają być gotowe na kwiecień przyszłego roku. W projekcie uczestniczą uczniowie klas językowej i językowo-informatycznej. Projekt opiera się na współpracy 8 partnerów z Unii Europejskiej, których koordynatorem jest szkoła w Portugalii.
Projekt zakłada badania dokumentów, analizę dokumentacji związaną z rozwojem rzek i rozwojem największych miast w państwach Unii Europejskiej.
Temat projektu świetnie pasuje do profili kształcenia w trzecim liceum ogólnokształcącym.
Mamy klasy o profilu językowym, a tutaj językiem projektu jest angielski. Oprócz tego mamy klasy o profilu turystyczno-sportowym, także jakby tutaj te rzeki, wpływ, no świetnie pasuje do tego.
No dodatkowo mamy jeszcze klasy językowo-informatyczne, ponieważ ten projekt bardzo mocno skupia się na wykorzystywaniu najnowszych technologii informacyjnych, konferencje przez internet, platforma Moodle edukacyjna.
Uczniowie podczas realizacji projektu będą zaangażowani w szereg działań. Najważniejszym punktem jest przygotowanie filmów o trzech rzekach w Polsce, Niemczech i Szwecji. Zagranicznym partnerom w projekcie zostaną pokazane w kwietniu przyszłego roku.
Kolejne spotkanie jest w Budapeszcie i tam odbędzie się projekcja wszystkich filmów przygotowanych przez poszczególne państwa.
Nad całością czuwają nauczycielki.
Chcemy też zorganizować warsztaty filmowe, żeby przygotować ich od strony takiej technicznej, żeby wiedzieli, jak zrobić ten film, żeby on był i ciekawy, i dobrze zrobiony. Natomiast oni wyszukują informacje, pracujemy na początku tą techniką burzy mózgów, to znaczy oni zbierają materiały i czekamy na ich pomysły, dopiero wtedy to jakby zbierzemy i wybierzemy najciekawsze propozycje.
Czyli my raczej koordynujemy pracę tutaj w szkole, uczniowie mają przede wszystkim zyskać językowo-informatycznie na tym projekcie, no i dodatkowo jeszcze może zwiedzić kawałek Europy.
Uczniowie mają sporo ciekawych pomysłów na to, jak filmy powinny wyglądać.
Także myślimy, że w sposób humorystyczny albo też taki bardziej fantastyczny dotrze to jakoś do tych młodszych, też starszych widzów.
A jakie to są te fantastyczne i te ciekawe pomysły?
No myśleliśmy...
Trochę nam zdradźcie.
<laughs>
Znaczy tak, każda szkoła musi przygotować 3 filmy o 3 wybranych rzekach i filmy mogą być przygotowane w jakikolwiek sposób chcemy. I nasza klasa chce przedstawić właśnie filmy na wesoło.
Tak, naszą konwencją jest tak, żeby na przykład przebrać się za syrenki, które żyją w danych rzekach, ponieważ syrenki jakby podążają wraz z nurtem i widzą w danym mieście, co daje dana rzeka. Także myślę, że ten sposób taki właśnie bardziej fantastyczny pomógłby zrozumieć, niż na przykład ktoś stanie i powie ta rzeka i będzie nawijał bez sensu.